W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiejsza uroczystość jest jakby dopełnieniem święta Bożego Ciała. Jest jakby orzeł i reszka jednej tajemnicy obecności naszego Zbawiciela w Najświętszym Sakramencie i przelanej i przy tego i wydarzenia, które się wydarzyło dwa tysiące lat temu na Golgocie. To święto, które dzisiaj obchodzimy tak uroczyście, ustanowił papież Pius dziewiąty w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku. I miesiąc lipiec poświęcił kultowi krwi przenajdroższej, a to święto było obchodzone w ten czas w pierwszym niedzielę lipca. Papież Pius dziesiąty przeniósł ją na pierwszego lipca, a Pius jedenasty w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, czyli na, tyś-, na okrągło tysiąc dziewięćsetną rocznicę odkupienia, podniósł to święto do pierwszej klasy i tak pozostało do dziś. Jan dwudziesty trzeci ustanowił litanię do krwi przenajdroższej, którą odśpiewamy dzisiaj po nabożeństwie, i zachęcał do kultu, w ogóle do czczenia krwi przenajdroższej. I tak jest do dzisiaj w miesiącu lipcu. Drodzy wierni, to nabożeństwo, jakkolwiek padały tutaj pewne daty, to jednak jest stare jak samo odkupienie. Ślady nabożeństwa i w ogóle znajdujemy w samym Piśmie Świętym, w Starym Testamencie, w figurach starotestamentalnych, zapowiadających przelanie krwi zbawicielowej. To są zwierzęta, które składano w ofierze. Dzisiaj żeśmy słyszeli, święty Piotr, święty Paweł mówi, że to jest coś więcej niż krew kozłów i cielców. No i Nowy Testament, który wychwala mękę i śmierć naszego Zbawiciela. Święty Paweł, tłumacząc tajemnicę odkupienia w swoich listach, powielokroć ten motyw nam przed, poddaje. W liście do Rzymian czytamy, że przez krew Jego zostaliśmy odkupieni. I dalej mówi, że nie mamy odkupienia, mamy, w Nim mamy odkupienie. Przez Jego krew dostępujemy odpuszczenia grzechów, jak uczy Efezjanów. Do Kolosan pisze, że Bóg przez krew Jego wprowadza pokój. Oczyszcza nas z uczynków martwych, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu, tłumaczy Hebrajczykom. I wreszcie święty Jan w Apokalipsie pisze, że Chrystus nabył nas krwią swoją z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I że chrześcijanie będą zwyciężać dzięki krwi baranka. No, Dzisiejsi ludzie, którzy niektórzy z nich potracili wiarę, mówią, że to jest taki krwawy kult. W ogóle chrześcijaństwo jest jakimś krwawym kultem. Tylko jakaś męka, cierpienie. Oddajemy cześć krucyfiksowi, tak, umęczonemu mężczyźnie, który w takich strasznych mękach, w przeciwieństwie do tych wzniosłych pogańskich religii, jakiś, tam gdzie jest jakieś filozofie pogańskie, jakieś, jakiś hinduizm, jakiś zen, inne tego typu głupoty, kompletnie nic nie rozumiejąc, na czym polega chrześcijaństwo. Ale moi drodzy, poganom, pogan, pogan i ci, którzy idą za poganami, zostawmy ich, aby im Pan Bóg dał łaskę nawrócenia, a sami spróbujmy się zagłębić w tę tajemnicę. Po raz pierwszy Pan Jezus, baranek bez skazy, przelał swoją krew w obrzezaniu w ósmy dzień po swoim narodzeniu i obchodzimy to święto pierwszego stycznia. O wiele bardziej wymowny jest dla nas jednak przykład, jak Pan Jezus cierpiał w Ogrójcu. I kiedy sobie pomyślimy, jak bardzo musiał cierpieć trwogę ze strachu, z pokus, któremu, z którym musiał walczyć, jaką walkę musiał stoczyć, skoro jego pot zmieszał się z krwią, co nawet medycy mówią, że jest to możliwe w, w stanie skrajnego stresu. Jakiż to musiał być, kiedy Pan Bóg toczył największą walkę w dziejach i wyszedł z niej zwycięsko. Tryskała krew Zbawicielowa podczas okrutnego biczowania i wreszcie cierniem ukoronowania. A na koniec, kiedy żołnierz przebił bok Zbawiciela, wytrysnęła krew i woda. Dzisiaj to zdanie słyszeliśmy w Ewangelii Świętej, dlatego chciałbym się dzisiaj nad nim w sposób szczególny nieco pochylić. Dzisiaj jest, moi drodzy, pierwsza rocznica święceń księdza Michała. Równo rok temu. Od roku ma udział on w kapłaństwie Chrystusowym, więc otrzymał przywilej z tego tytułu mistycznego przelewania krwi baranka w ofierze eucharystycznej. Pochylmy się dzisiaj, aby odsłonić nieco tej tajemnicy. Do ofiary eucharystycznej potrzebne jest wino. Zbawiciel bowiem w czasie ostatniej wieczerzy wziął kielich z winem, jak to czytamy w kanonie, w swoje święte i czcigodne ręce, błogosławił i dał im, mówiąc: bierzcie, pijcie z tego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was przelana będzie. I wiem, że w czasie mszy świętej do kapłańskich czynności, no chyba że są diakoni, należy przygotowanie kielicha. No i kapłan przygotowuje kielich, który zawsze jest wykonany w sposób bardzo piękny i drogocenny. Wlewa doń wino i wodę. Co oznacza ów obrzęd, który przecież tak nam od razu się kojarzy z tym przebitym bokiem Chrystusa.
Zmieszanie wody z winem, które w obrządku bizantyjskim zwie się enoxis, miał uczynić już sam Pan Jezus. Jak to było w obrządku Żydów w owym czasie, do uczty używano calix mixtus, czyli kaliks, w którym było zmieszane wino, kielich, w którym było zmieszane wino z wodą. Święty Cyprian z Kartaginy, jeden z ojców Kościoła, odpierając zarzuty i walcząc z różnymi herezjami, którzy między innymi także w inny sposób chcieli sprawować Najświętszą Ofiarę niż to jest przyjęte, przypomina, że wszyscy muszą zachowywać tradycję Dominika, czyli tradycję i podanie pańskie, pochodzące od samego Zbawiciela. W jednym ze swoich traktatów pisze tak: krew Chrystusowa nie ofiaruje się, jeżeli nie ma wina. Nie można nie słuchać przykazań ewangelicznych. Trzeba stosować się do tradycji Chrystusowej. A calix mixtus, jakie ma znaczenie symboliczne? Połączenie wina z wodą w kielichu ofiarnym oznacza zjednoczenie nierozerwalne Chrystusa z ludem wierzącym. Krew grona winnego przedstawia Chrystusa. Woda lud wyobraża. Czyż nie czyta się w Apokalipsie, że wielka wszetecznica panuje nad oceanem ludów w różnych językach? Woda sama nie zostaje uświęcona. Lud nie łączy się z Chrystusem. Przeciwnie, woda wlana do wina tworzy mieszaninę. Trzeba zjednoczenia wody i wina, ludu i Chrystusa, aby sakrament był duchownym i materialnym. A więc woda jest symbolem tych ludów pogańskich w ogóle. Jak czytamy w Apokalipsie, aquae quas vidisti populi sunt et gentes, czyli wody, które widziałeś, to są właśnie te narody i ludy. Oczywiście chodzi o narody i ludy, które zostały już ochrzczone. Nie jest tu mowa o poganach, tylko o tych, którzy przeszli przez bramę Chrztu Świętego i tworzą w ten sposób pewne mistyczne zjednoczenie, ponieważ Chrystus jest głową ciała Kościoła i, i Kościół razem z Chrystusem ofiaruje się Panu Bogu. Trudno jest to wyjaśnić, używając jakichś porównań i metafor, bo to jest wielka tajemnica. W ofierze Chrystusa wino łączy się z Kościołem, a woda daje początek tej komunii. No i jak wiemy, moi drodzy, słyszeliśmy, woda i krew wypłynęła z boku Chrystusa. Sobór Trydencki, który potwierdził dawne przepisy i apostolskie tradycje, także zajął się także i tym fragmentem. I podaje wytłumaczenia, dwa pierwsze historyczne, a trzecie symboliczne.
Święty Sobór naucza, że Kościół nakazuje kapłanom dolewać wody do wina, które ma być ofiarowane w kielichu. Już dlatego, że Jezus Chrystus tak, jak wierzymy, uczynił, już także dlatego, że z boku woda z krwią wypłynęła, która to tajemnica przez to połączenie się odnawia. Nie mówiąc już, że skoro wody w Apokalipsie ludami są nazywane, przedstawia się tym zjednoczenie ludu wiernego z głową Chrystusem. Stąd szlachetne wino symbolizuje Chrystusa i ono nie otrzymuje błogosławieństwa. Gdy się gdy wnikliwie patrzymy, jak wygląda sama msza, no to wiemy, że kiedy podaje ministrant ampułki z wodą i winem, ksiądz wlewa wino, następnie czyni znak krzyża nad wodą. Po cóż to czyni? Bo to zwykłą, ponieważ woda, ta zwykła woda, która symbolizuje właśnie naszą naturę ludzką, przez błogosławieństwo jest symbolicznie podniesiona do godności zjednoczenia z Chrystusem. I nadto kapłan powołuje je do nadprzyrodzonego życia. Natomiast nie błogosławi wody w czasie mszy świętej żałobnej. Gdy msza się na czarno odprawia, rekwiem za zmarłych, to kapłan nie czyni znaku krzyża nad wodą. Dlaczegoż? Ponieważ msza święta żałobna jest całkowicie ofiarowana za duszę zmarłego. A Kościół nie ma łaski, nie ma jurysdykcji nad tymi, którzy przeszli już przez bramę śmierci, który symbolizuje właśnie ta woda domieszana do wina. A więc nie już, już błogosławić ich nie może. W dawnych czasach wodę do zmieszania z winem, uwaga, podawała schola cantorum. To był ich taki, oprócz śpiewu, ich własny obrzęd. Podawali ją osobiście albo przez subdiakona. Śpiewacy bowiem, według mistycznego tłumaczenia, wyobrażają właśnie owe ludy i narody, które cieszą się z otrzymanego przez Chrystusa zbawienia i, i wielbią Boga. Natomiast heretycy różni, na przykład monofizyci, którzy nie uznają, że w Chrystusie są dwie natury. Mówią, że jest tylko Bogiem i ma tylko jedną naturę, nie dolewają wody do wina, właśnie aby podkreślić ten swój błąd. Mówiąc, że natura ludzka zginęła w Chrystusie. A teraz, drodzy wierni, zobaczmy, jakimi to słowami Kościół Święty ozdabia przez liturgię ten moment zmieszania wody i wina. Gdy kapłan to czyni, mówi następujące słowa, które ma też właśnie wypisane na tabliczce, na kanonie po prawej stronie. Boże, któryś godność natury ludzkiej przedziwnie stworzył i jeszcze przedziwniej naprawił, spraw przez to tajemnicę wody i wina, abyśmy mieli uczestnictwo w bóstwie tego, który raczył stać się uczestnikiem naszego człowieczeństwa. Jezus Chrystus, Syn Twój, Pan nasz, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego Bóg przez wszystkie wieki wieków. Mowa w tej modlitwie jest o cudownym stworzeniu natury ludzkiej.
I można to odnieść w sensie stworzenia natury w ogóle, tak jak na początku Pan Bóg stworzył Adama i Ewę, jak i w ogóle stworzeniu każdego pojedynczego człowieka. Bo każde narodzenie każdego pojedynczego człowieka jest wielkim cudem stworzenia ludzkiej natury i złączenia duszy z ciałem. A więc mirabiliter condidisti. Jednak w dalszej części tej modlitwy jest mowa, która sugeruje, że upadek tejże natury przez grzech, szczegóły znamy, ponieważ sami też grzechy popełniamy. Dlatego przez krew Chrystusa zostaje ona odnowiona, dlatego kapłan mówi mirabilius reformasti. I jeszcze cudowniej ją odnowiłeś. Stworzenie jest niczym w porównaniu z odkupieniem. Odkupieniem jednego grzechu, mówi święty Tomasz. Powtarzałem to wielokroć, ale to daje do pewne wyobrażenie. Odkupienie jednego tylko grzechu jest większym dziełem Bożym niż stworzenie całego wszechświata. A iluż grzechów Pan Bóg odkupił na swoim krzyżu? Dlatego mówi mirabilius reformasti, jeszcze cudowniej odnowiłeś. Przez krew Zbawiciela nowe życie zostaje wlane w ludzkość, gdy na Kalwarii wypłynęła z niego krew i woda, co też w rycie mozarabskim, kartuskim jest wprost powiedziane, że owo zmieszanie przypomina wypłynięcie z boku Chrystusa krew i wody, krwi i wody. Cel tej modlitwy możemy poznać ze słów, które są jednocześnie jej zakończeniem. Eius divinitatis esse consortes, abyśmy się stali uczestnikami w Jego bóstwie, skoro On stał się uczestnikiem naszego człowieczeństwa. Cóż to znaczy uczestnikami w bóstwie Chrystusa? To znaczy, że nasze ciała mają kiedyś przebóstwione. Praca nad tym przebóstwieniem zaczyna się już tutaj. No i wiemy, że są, gdzieś czytamy, że są tak ludzie tak zjednoczeni z Bogiem, tak święci, że co prawda ciało ich jeszcze jest, nie jest przebóstwione, natomiast w ich ciele objawia się już pewna moc Zbawiciela. I na przykład są tacy święci, którzy się unosili, gdy mówili kazania. Jak święty Władysław z Gielniowa na przykład. To znaczy, że w nich w sposób szczególny działała już moc Boża. Jeszcze to nie to, co będzie w niebie, ale już zaczątki było tego widać. Albo byli tacy święci, niektórzy nawet ich, ich, ich widzieli ich jeszcze jak żyli. Opowiadałem wam w Wielkiej Kartuzji. Mój przyjaciel widział takich mnichów, których ich twarz jaśniała, kiedy było ciemno. I wtedy, jak to zobaczył, zrozumiał, co miał na myśli pisarz natchniony, który mówił, że twarz Mojżesza jaśniała, kiedy wychodził z przybytku i rozmawiał z Bogiem. No co to znaczy jaśniała? Wulgata to napisała, jego twarz była kornułata, dlatego tak, taka gra słów i w dawnych rycinach rysowano, że Mojżesz miał rogi, które potem przerabiano na promienie.
I on dopiero to zrozumiał, kiedy zobaczył, jakże musiał być ten człowiek przepojony Duchem Świętym, przebóstwiony wręcz poprzez swoje święte życie, że twarz jego jaśniała i robiła poświaty, kiedy zapadał mrok w kościele. I o nim nikt nie słyszy, nikt go nie zobaczy. On umrze, pochowają go bez, w bezimiennym grobie, bez trumny nawet. I o, a już się odrodzi do nowego życia w Królestwie Niebieskim, czego już cząstkę miał już na ziemi, Pan Bóg mu taką nagrodę dał. To jest właśnie cel naszego życia, przebóstwienie. Jeżeli nie przebóstwimy się tutaj przez nasze życie pełne wyrzeczeń, to zostaniemy oczyszczeni w czyśćcu. Tam wszelka rdza grzechu będzie wypalona ogniem, a że będziemy tacy przeźroczyści, że moc Bożej łaski będzie przez nas przyświtywać. Wtedy będziemy świetliści i zaprowadzeni do chwały zbawionych. Drodzy wierni, aby to wszystko, aby ta, ta łaska mogła się na nas stać, te przebóstwienie, najpierw musiała się wylać krew w ofierze. Do ostatniej kropli naszego Zbawiciela. Baranka bez skazy. Dlatego, moi drodzy, nie marnujmy krwi naszego Zbawiciela. A jak się ją marnuje? Przez grzeszne i krnąbrne życie, które każe nam z poprawę odkładać, oglądać się na drugiego, albo swoje grzechy usprawiedliwiać grzesznym postępowaniem naszych bliźnich. Będzie nas czekać sroga kara za marnowanie i wylewanie krwi baranka niepokalanego. We mszy świętej jest ona mistycznie przelewana w czasie ofiary. Jeśli tylko chcemy, obmywa nas z grzechu i umacnia nas na drodze życia wiecznego. Staje się żywą wodą, która gasi pragnienie. Jeśli jednak odważymy się ją pić niegodnie, zasługujemy zgodnie z sprawiedliwym wyrokiem Bożym na śmierć. W Starym Testamencie, w pierwszej Księdze Mojżeszowej, Księdze Wyjścia, czytamy srogie słowa: jeśli kto przeleje krew ludzką, przez ludzi ma być przelana krew jego, bo człowiek został stworzony na obraz Boga, a więc krew za krew. Chodzi tutaj oczywiście o karę za morderstwo. Jeśli kto przeleje krew ludzką, zasługuje na śmierć, a na jakąż karę zasługuje ten, który przelał krew Zbawiciela na darmo. A cóż to jest przelanie krwi Zbawiciela na darmo? A to jest właśnie dobrowolny grzech ciężki. To jest przelewanie krwi Zbawiciela na darmo. No grzech lekki to jest uderzenie Zbawiciela. Może nie przelanie krwi, ale go też popychali, uderzyli, ubili i szczypali mu policzki i brodę. Pluli na nim.
Więc jeżeli za krew ludzką, człowieka, tak śmiertelnego, takiego jak my, równego nam, Mojżesz mówi krew za krew, a coż dopiero za przelaną krew baranka na darmo. Jakaż kara na człowieka spotka. Mówi święty Paweł w srogich słowach, kto pije kielich pański niegodnie, potępienie dla siebie pije. Którego to wyrok jest odłożony tylko w czasie, bo Pan Bóg jest cierpliwy, miłosierny i czeka, a nuż człowiek opamięta się i przestanie wylewać krew Zbawiciela na ziemię, ale sprawi, że ona będzie obmywać jego duszę. Skruszy się i poprawi. Staramy się żyć, moi drodzy, jak najlepiej, jak najczyściej, jak to możliwe. A przykładem do tego niech będzie nasza niepokalana Matka Zbawiciela, z której to najczystszej krwi zostało ukształtowane w jej łonie ciało naszego Zbawiciela. Krwi Chrystusa, męstwo męczenników, mocy wyznawców i rodząca dziewicę, wybaw nas. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.